Szanowni Państwo, drodzy Kaliszanie, świętujemy dzisiaj dwustą trzydziestą rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Była to pierwsza w Europie i druga na świecie nowoczesna, spisana konstytucja. Likwidowała wolną elekcję i zmniejszała przywileje stanu szlacheckiego, dając nieco większe prawa mieszczanom i chłopom. Wiele z jej zapisów było na tyle nowatorskich, że można je określić mianem rewolucyjnych. Ale odważne rozwiązania są cenne w trudnych czasach, a niewątpliwie takie było ostatnie dziesięciolecie osiemnastego wieku. Obecnie też mamy trudne, chociaż z innych względów, czasy. Nie możemy tradycyjnie spotkać się tłumnie na głównym rynku, by razem świętować rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Nie możemy też robić wielu innych rzeczy, do których dotąd byliśmy przyzwyczajeni. Dzisiaj potrzebna jest roztropność i odpowiedzialność, jaka przecież towarzyszyła także tym, którzy dwieście trzydzieści lat temu uchwalali nowoczesną konstytucję. Powinniśmy brać z nich wzór, czerpać inspirację, bo oni pokazali, czym jest nowoczesny patriotyzm. Odpowiedzialnością, roztropnością i odwagą. Pracą na rzecz ojczyzny, także tej małej, naszej kaliskiej. Mijają lata, a te wartości pozostają nadal aktualne. Pamiętajmy o tym. Życzę Państwu miłego świętowania i zapraszam do wysłuchania koncertu w wykonaniu zespołu kameralnego Filharmonii Kaliskiej.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym ja tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Gdybym w słoneczko mogła zmienić siebie. Gdybym ja była ptaszkiem z tego gaju, nie śpiewałabym w żadnym obcym kraju, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Czemuż nie mogę w ptaszka zmienić siebie? Po nocnej rosie płyń dźwięczny głosie, niech się twe echo rozszerzy. Gdzie nasza chatka, gdzie stara chatka, krząta się koło wieczerzy. Jutro dzień święta, niwa niezrzęta, niechaj przez jutro dojrzewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Niech wiatr swawolny, niech konik polny, niechaj skowronek tu śpiewa. Już blisko, blisko, chatnie ognisko, znużone serce weseli. Tam pracowita matka mnie spyta, wieleście w polu Urażeli. Matko jak młoda, rąk moich szkoda, szkoda na twarzy oblicza. Źle szła robota, przeszkadza słota i moja lalka dziewicza. Źle szła robota, przeszkadza słota i moja druga dziewica.
Na spokojnym, ciemnym morzu chciałbym teraz leżeć w łodzi, gdzie już żagli nie do białych, i szum statków nie dochodzi. Cały ciężar ten zmych ramion, co mię zwija i obali. Chciałbym rzucić okręt i na ciemnej leżeć fali. Naokoło niech mi cicho, niech mi sennie przestwór dźwięczy i niech ciemne głębie w słońcu kolorami grają tęczy. Tam tysiące mil od brzegu, na bezdeni pod jasnością, patrząc w niebo nieruchome, nie chowają się licością.
Nie wiem, czy tam troszeczkę na mnie nie czekała, byście zadowoleni.
Przybyli Pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, wpuść panienko, pukają, wołają, wpuść panienko. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie, za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Boże, a dokąd Bóg prowadzi? O Boże, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.